Bardzo dobra wiadomość dla druhów strażaków z powiatu sandomierskiego. Sześć samochodów strażackich, w tym cztery średnie, dwa lekkie, trafi do ochotniczych straży pożarnych w powiecie sandomierskim. I tak Zawichost otrzyma średni samochód O S P Dziurów w gminie Zawichost również. Średni samochód to także jest dla Dwikus, dla Skotnik w gminie Samborzec, Wysiadłów, to jest samochód lekki, gmina Wilczyce i Krobielice w gminie Klimontów. To jest rekordowa ilość takich samochodów nigdy powiat sandomierski nie otrzymywał. Rokrocznie otrzymywaliśmy w granicach dwóch, dwóch pojazdów. Średni koszt samochodu kształtuje się średniego na poziomie dziewięćset dwadzieścia, dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy, lekki to jest około czterysta tysięcy. I tutaj pięćdziesiąt procent stanowią z tego środki rządowe, a pięćdziesiąt procent to są środki wyłożone przez samorządy, które wcześniej takie kwoty na zakup samochodów deklarowały. Cieszę się, bo bezpieczeństwo mieszkańców w powiecie, w tych poszczególnych gminach wzrasta.